Zadanie 11. W zadaniu 11 mamy ciąg geometryczny o wyrazach ABC oraz ciąg arytmetyczny 2a, 2b, c plus 1. Dodatkowo wiemy, że wszystkie wyrazy tego ciągu geometrycznego są dodatnie oraz mamy taki związek pomiędzy c i b, że c minus b równa się 6. I mamy znaleźć wszystkie wyrazy ABC. Mamy po prostu znaleźć ABC. No to jak zabrać się do takiego zadania? Ja bym proponował, w związku z tym, że ten ciąg arytmetyczny jest dany w taki, no, bardziej trochę skomplikowany sposób. Mamy tam jakieś 2a, 2b, c plus 1. Nie jest tak łatwo dany jak ten ciąg geometryczny, to zacząć od tego ciągu arytmetycznego. No i mówiąc zacząć, co mam na myśli? Spróbować znaleźć jakieś związki pomiędzy tymi wielkościami, które pozwolą nam zmniejszyć liczbę niewiadomych początkowo. Czyli na przykład wszystko wyrazić w zależności od jakiejś jednej niewiadomej, której tu mamy, na przykład a. No ale czy to od razu możemy tak sobie wybrać to a i zacząć wszystko nim wyrażać? No nie do końca. Na przykład pierwsza rzecz, którą ja tutaj widzę, to żeby z tego warunku wyznaczyć sobie c w zależności od b. Czyli powiedzieć, że c równa się b plus 6. I już wszędzie tak naprawdę, gdzie pojawia mi się c, mógłbym je wyrazić w zależności od b i to wszystko by zależało już tylko od a i od b. Czyli już mam jedną niewiadomą mniej. Co mogę zrobić dalej? No dalej muszę cały czas pamiętać o tym, że to są ciągi arytmetyczne i geometryczne. No tutaj jeśli zajmujemy się tym, no to arytmetyczny, czyli ja wiem, że każdy następny wyraz tego ciągu powstaje poprzez dodanie różnicy tego ciągu r. Czyli na przykład mógłbym na podstawie tych dwóch pierwszych wyrazów wyznaczyć sobie, że r to jest 2b minus 2a. Dlaczego akurat tyle? No to wynika z napisania czegoś takiego, że 2a dodać r, czyli tą różnicę, to musi mi dawać 2b. No to teraz po odjęciu 2a stronami dostajemy właśnie tą linijkę, którą napisałem wyżej. Czyli przykładowo tak mogę wyznaczyć sobie tą różnicę. Co mogę zrobić dalej? Dalej mógłbym wyrazić tą samą różnicę, ale już nie na podstawie pierwszego i drugiego wyrazu tego ciągu, tylko drugiego i trzeciego, bo wiem, że trzeci powstaje poprzez dodanie do 2b tego samego r, tej samej różnicy. No to robiąc dokładnie to samo, co wcześniej, zapisuję, że 2b plus r równa się c plus 1. Czyli odejmując 2b stronami, Dostaję, że R to jest C plus 1 minus 2b. No ale co my mówiliśmy o C? O C mówiliśmy, że jak ono nam się gdzieś pojawi, to ja mogę sobie je zawsze już wyrazić przy pomocy B. Więc to zrobię tutaj i zapiszę, że R po podstawieniu pod to C b plus 6 może być zapisane jako b plus 7 minus 2b, czyli po prostu minus b plus 7. No i co ja teraz robię z tą informacją, że R wyraziłem na dwa różne sposoby? No, skoro to jest to samo R wyrażone na dwa różne sposoby, to ja mogę przyrównać te prawe strony, którymi wyraziłem R. Czyli dostanę wtedy, że 2b minus 2a, czyli to, musi być równe temu. Czyli minus b plus 7. I już widzę, że dostaję związek, który pozwoli mi na wyznaczenie b w zależności od a. No to jeśli przeniosę wszystkie b na jedną stronę, to będę miał 3b, 2a przeniosę na prawą, dostanę 2a plus 7. No to następnie podzielę sobie przez 3 i dostaję, że b to jest 2a trzecich plus 7 trzecich. Czyli udało mi się wyrazić b w zależności od a, a ja też wiem, że c potrafię wyrazić w zależności od b. Czyli teraz wstawiając tą informację tutaj, mogę wyrazić c w zależności od a. Czyli korzystając z tego, piszę, że c równa się b plus 6, ale moje b to będzie teraz to, czyli to jest 2a przez 3 plus 7 trzecich plus 6. To jest ta szóstka. No to porządkując to, dostaję, że c to jest 2a trzecich plus 25 trzecich. Ok. <clears throat> No to mając te dwie informacje, widzimy już, że wszystkie niewiadome w tym zadaniu poza a udało nam się wyrazić przy pomocy a. Czyli mógłbym przepisać teraz ten ciąg arytmetyczny, te wszystkie b i c, tak żeby to wszystko zależało tylko od a. Tylko czy to mi jest potrzebne? No nie do końca, bo ja już w sumie skorzystałem z tej informacji, że to jest ciąg arytmetyczny i ja już tam żadnej nowości nie dostanę, więc może teraz jest dobry moment, żeby skorzystać z tej informacji, że A, B i C tworzą ciąg geometryczny. I więc zapiszmy sobie, jak wygląda ten ciąg geometryczny, używając tych naszych relacji z tą niewiadomą A.
No to pierwszy wyraz to jest oczywiście a, drugi b to będzie 2a trzecich plus 7 trzecich i ostatni c to jest 2a trzecich plus 25 trzecich. To jest mój ciąg geometryczny. Ciąg geometryczny. Widzę, że zależy on już tylko od jednej niewiadomej. To co ja mogę zrobić? Nie wykorzystałem jeszcze w ogóle informacji tego, że to jest ciąg geometryczny, czyli że każdy następny wyraz powstaje poprzez pomnożenie poprzedniego razy q, czyli iloraz ciągu geometrycznego. I można to zrobić bardzo podobnie jak tutaj, czyli wyrazić to q na dwa sposoby. Najpierw taki, że a razy q musi mi dawać wyraz następny, czyli 2a trzecich plus 7 trzecich i stąd wyznaczyć to q, czyli teraz muszę podzielić przez a, dostanę wtedy 2, właśnie to a mi się skróci, czyli dostanę 2 trzecie plus 7 przez 3a. I teraz mając tak wyznaczone q, mogę wyznaczyć jeszcze na drugi sposób q, korzystając z drugiego i trzeciego wyrazu, robiąc dokładnie, zapisując bardzo analogiczną równość, ale może zamiast robić to w ten sposób, skorzystamy sobie z własności, którą mają ciągi geometryczne. Mianowicie, jeśli mam trzy wyrazy kolejne ciągu geometrycznego a1, a2, a3, to one spełniają taką zależność, że a2, czyli ten wyraz środkowy do kwadratu, równa się a1 razy a3. I teraz korzystając z tego, wstawiając tutaj te moje wyrazy wszystkie wyrażone przy pomocy niewiadomej a, dostanę równość z jedną zmienną, czyli będę mógł ją rozwiązać ze względu na a i potem mając to a wyliczyć b i c. Więc tutaj to jest sposób, który można sobie dokończyć. Tam chyba wyjdą troszeczkę, to równanie wyjdzie chyba trochę gorsze, bo będzie a w mianowniku, będzie trzeba sobie trochę pomnożyć, ale a jest większe od zera, więc można normalnie przez nie mnożyć i to też powinno wyjść. My skorzystamy sobie z tego, bo to od razu prowadzi do równania kwadratowego. Więc co jest tym moim, co są te moje trzy wyrazy? No to są oczywiście to moje A, B, C, tylko wyrażone wszystkie przy pomocy A. Więc teraz jak załaduję to wszystko tutaj, to dostanę, może najpierw jeszcze przepiszę ten nasz warunek, tą własność ciągu geometrycznego w oznaczeniach, które mamy w tym zadaniu, czyli to będzie b kwadrat równa się a razy c. No to b to jest to, czyli podstawiam tutaj pod b ten wyraz środkowy. Dostaję 2a trzecich plus 7 trzecich do kwadratu równa się a to jest mój pierwszy wyraz, no to jest po prostu a.
Razy c. C to jest ten mój ostatni wyraz, czyli 2a trzecich plus 25 trzecich. Tak jak mówiłem, równanie z jedną niewiadomą, czyli możemy je rozwiązać. I tutaj jak to zrobić najprościej? Można albo najpierw wymnożyć, albo najpierw pomnożyć sobie, żeby usunąć te mianowniki, które się tu wszędzie pojawiają, bo widać, że to jest trójka. Tutaj ten mianownik to jest 3, ale to wszystko jest w nawiasie do kwadratu, więc żeby go zlikwidować, trzeba pomnożyć razy 9. I zaraz Wam po kolei pokażę, dlaczego to jest 9. Zapiszmy sobie, jak wygląda to równanie, jak pomnożymy stronami razy 9. Lewa strona wygląda tak, tutaj za dużo nie zrobiłem, a prawa strona tutaj nie ma żadnych kwadratów, więc jak pomnożę prawą stronę razy 9, to trójka mi się tutaj skróci z tej dziewiątki z tymi mianownikami i jedna trójka mi zostanie. Ja tą trójkę zapiszę na samym początku, a ten nawias już bez żadnych mianowników. Ok, czyli mamy coś takiego. No i teraz jak tutaj sobie z tym poradzić? Otóż kiedy chcielibyśmy z tą dziewiątką wejść do tego nawiasu, który jest podnoszony do kwadratu, to musimy tą dziewiątkę spierwiastkować. Po to, że gdybyśmy potem chcieli wykonać proces odwrotny, czyli wyciągnąć tą trójkę, bo ta dziewiątka zamieni się w tym nawiasie w trójkę, gdybyśmy chcieli ją wyciągnąć spod nawiasu, który jest do potęgi drugiej, no to wiemy, że wtedy wyciągając taką trójkę spod takiego nawiasu, to musielibyśmy ją do tej potęgi podnieść i powstałaby nam z powrotem dziewiątka. Czyli mnożymy stronami razy 9 po to, żeby właśnie tutaj na skutek tego wejścia pod ten nawias, który jest do kwadratu, powstała nam trójka, która się skanceluje z tymi mianownikami. Więc widzę, że w następnej linijce mogę już zapisać po prostu 2a plus 7 do kwadratu, a prawą stronę możemy już sobie wymnożyć od razu, to jest 6a kwadrat plus 75a. Lewa strona, wzór skróconego mnożenia i już widać, że zbliżamy się bardzo szybko do równania kwadratowego. Tutaj będziemy mieli to razy to razy 2 ze wzoru skróconego mnożenia, czyli to będzie 28a plus 49, 6a kwadrat plus 75a.
To uporządkujmy teraz to wszystko, przerzućmy wszystko na prawą stronę. Czemu na prawą stronę? Dlatego, że widzę, że tutaj mam więcej a kwadrat, a ja lubię, jak przy współczynniku z najwyższą potęgą jest plus, więc przerzucam wszystko na prawą stronę, dostanę wtedy 2a kwadrat plus 47a minus 49 i to jest 0. No to mamy takie proste równanie kwadratowe do rozwiązania. Liczymy deltę. Delta to będzie 47 kwadrat minus 4 razy 2. Ten minus zrobi mi tutaj plus 49. No i ja już sobie podejrzałem, ile to będzie wychodziło. To jest 2601. I pierwiastek z tej delty to będzie 50 do kwadratu to jest 2500, czyli to będzie 51. 51. Chyba się tutaj jeszcze wyrobię z tym. Czyli mamy deltę policzoną, no to A to jest minus B, czyli minus 47 plus minus 51 dzielone na 2 razy współczynnik przy najwyższej potędze, czyli 4, więc dostajemy dwa rozwiązania. Pierwsze z plusem to będzie 1, drugie z minusem to będzie minus 98 czwartych. No i teraz, jak zawsze, kiedy wychodzą nam dwa rozwiązania, to się trzeba zastanowić, czy bierzemy obydwa, czy może któreś można odrzucić ze względu na założenia, które mamy w tym zadaniu. I tutaj właśnie tak się dzieje. Wszystkie te trzy niewiadome, te wyrazy tego ciągu geometrycznego są dodatnie, w związku z czym to ujemne rozwiązanie możemy odrzucić. Bierzemy tylko to rozwiązanie dodatnie, czyli a równe 1. No i teraz, skoro a jest równe 1, to ja mogę teraz się wrócić do tych zależności, które wyrażały mi b i c w zależności od a i wyliczyć, ile one wynoszą. Czyli jeśli tutaj podstawię a równe 1, to dostaję 2 trzecie plus 7 trzecich, to jest 9 trzecich, czyli 3, czyli b jest równe 3, a c, jeśli podstawię a równe 1, dostaję 2 trzecie plus 25 trzecich, czyli 27 trzecich, czyli 9.
No to na koniec możemy sobie zapisać. Ten nasz ciąg geometryczny wyszedł nam, że to jest 1, 3, 9. To są nasze A, B i C. A ciąg arytmetyczny wyszedł 2a to będzie 2, 2b to będzie 6, a c plus 1 to będzie 10. Czyli widzimy, że ciąg arytmetyczny ma różnicę równą 4, a ciąg geometryczny ma iloraz równy 3. No i to jest koniec tego zadania. Naszym zadaniem było znaleźć A, B i C. One są tutaj wypisane, więc można tam jeszcze jakąś odpowiedź sformułować, która w sumie za dużo od tego się nie będzie różnić. I co tutaj było ważne w tym zadaniu? Na pewno tutaj w tej pierwszej części, jeśli ktoś nie spotkał się za bardzo z czymś takim, że wyrażamy sobie na przykład różnicę ciągu arytmetycznego na dwa sposoby i potem to przyrównujemy, to jest jeszcze drugi sposób, żeby dostać tutaj tą zależność, albo bardzo podobną, mianowicie skorzystanie z bliźniaczej własności, jak ta tutaj dla ciągu geometrycznego, tylko że dla ciągu arytmetycznego. Ona wygląda tak, że jeśli mamy ciąg arytmetyczny B1, B2, B3, to relacja między takimi trzema kolejnymi wyrazami to jest, że B2 równa się B1 plus B3 na 2. Czyli że środkowy to jest średnia arytmetyczna tych dwóch skrajnych wyrazów. Tutaj tak naprawdę ten warunek też można zapisać czy opisać przy pomocy pewnej średniej, ponieważ po spierwiastkowaniu tego dostajemy, że A2 to jest pierwiastek z A1, A3 i taki pierwiastek drugiego stopnia z iloczynu dwóch czynników nazywa się średnią geometryczną, więc to też jest jakaś średnia i taki termin istnieje. Więc tutaj można było to zrobić, ten początek trochę inaczej. Co dalej? Główny motyw to jest to, żeby zredukować liczbę niewiadomych, czyli poszukać jakiejś zmiennej, którą wygodnie będzie nam się, nie zmiennej, tylko niewiadomej, którą wygodnie będzie nam się wyrażało pozostałe niewiadome w tym zadaniu, żeby stopniowo redukować ich liczbę. No i tutaj na koniec, kiedy już uznaliśmy, że to jest dogodny moment, skorzystaliśmy z kolejnej informacji tego, że to jest ciąg geometryczny i ułożyliśmy ostatnie równanie, które pozwoliło nam na znalezienie a, czyli tej zmiennej, tej Tej niewiadomej, którą wyraziliśmy wszystkie inne, i cofnęliśmy się do środka zadania, gdzie mieliśmy powiedziane, jak na podstawie tego A wyliczyć B i C. Więc tutaj w zasadzie jakoś dużo fajerwerków nie było. Standardowo jakieś równanie kwadratowe do rozwiązania. I to w zasadzie tyle, więc zaraz widzimy się w zadaniu 12.